Co więc czeka nas w przyszłości? Jeśli pierwsze tygodnie prezydentury Nawrockiego są jakąkolwiek zapowiedzią, to czeka nas polityczna wojna na wyniszczenie. Karol Nawrocki pokazał, że nie zamierza być notariuszem rządu i będzie korzystał z weta tak często, jak uzna to za stosowne, zwłaszcza w kluczowych kwestiach finansowych, energetycznych i społecznych. Wie, że ma za sobą ponad 10 milionów wyborców i nie musi się uginać pod jakąkolwiek presją. Z drugiej strony Donald Tusk jest zbyt doświadczonym politykiem, by po prostu walić głową w mur. Już teraz słychać zapowiedzi, że rząd będzie próbował omijać prezydencką blokadę, działając za pomocą rozporządzeń i strategii małych kroków. To oznacza, że czeka nas legislacyjny chaos i przeciąganie liny, które będzie paraliżować państwo. Rząd będzie próbował rządzić dekretami, a prezydent będzie patrzył im na ręce, szukając każdej okazji, by udowodnić ich niekompetencję lub złe intencje. W tym całym zamieszaniu najwięcej stracimy my wszyscy, obywatele. Zamiast stabilności i rozwiązywania realnych problemów, jak kryzys gospodarczy czy zagrożenie na wschodzie, dostajemy niekończący się serial politycznych przepychanek.